Witam Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Dziś przedstawimy Państwu jazdę testową po montażu instalacji w aucie, jakim jest Lexus GS 300 z silnikiem o pojemności 3.0 o mocy 223 koni mechanicznych. Pod maską tego autka jest to tak zwany silnik 2JZ, który spala dość spore ilości benzyny, dlatego też zamontowaliśmy do niego instalację gazową. Autko z tym silnikiem spala około 12 litrów benzyny, co kosztowo wychodzi około 58 zł na 100 km. Gazu spali nam około 14 litrów, co też wyjdzie w granicach 20 zł za przejechane 100 km, więc to jest dość spora oszczędność. W autku zamontowaliśmy instalację BRC Plug and Drive z podłączeniem pod OBD do aut sześciocylindrowych. Zbiornik w tym przypadku zamontowaliśmy 156 litrów w miejscu koła zapasowego. Wlew zamontowany jest pod klapką wlewu paliwa, a przełącznik został zamontowany tak, jak chciał użytkownik tego auta, czyli bez żadnego wiercenia, przymocowany delikatnie, wiszący na kabelku, więc nie będzie mu przeszkadzał podczas jazdy. Oszczędność na każdym przejechanym 1000 km to jest aż 318 zł, a instalacja zwróci nam się po przebiegu około 15 tysięcy kilometrów. Zapraszamy Państwa na montaż i serwis instalacji gazowych oraz do lajkowania i subskrybowania naszego kanału na YouTube. Do zobaczenia w EGP.